Zdolność kredytowa Polaków jest na rekordowo wysokim poziomie. Banki pożyczają nawet dziewięćset czterdzieści tysięcy, to jest w ogóle wyliczenie dla średniej statystycznie, no takiej założonej rodziny, trzyosobowej rodziny z dochodem na poziomie dwóch średnich krajowych. I tutaj pokazuję Ci wykres przygotowany przez Business Insider, przez analityków, którzy piszą w tym artykule. Zobacz, jak fajnie widać, jak rosną wynagrodzenia, co nieraz pokazywałem na tym kanale, to jest czarna krzywa, i jak zmienia się zdolność kredytowa, no bo ona zależy nie tylko od wynagrodzeń, ale zależy również od kosztu kredytu, czyli od stóp procentowych. Widzimy to wyraźne załamanie w dwudziestym, dwudziestym pierwszym, dwudziestym drugim roku i teraz stopniowe odbicie zdolności kredytowej napędzanej dwoma rzeczami, coraz tańszym kredytem i rosnącymi wynagrodzeniami, o czym mówię na tym kanale od dłuższego czasu. Jaka jest sytuacja? Stopa procentowa w tym momencie nadal jest wyższa od średniej wieloletniej. Widzimy, że ta średnia długoletnia przed wstąpieniem do Unii, w ogóle z okresu od dwa tysiące, tutaj od dziewięćdziesiątego ósmego roku, no była wyższa, ale w porównaniu do czasów, odkąd jesteśmy w Unii Europejskiej, no to jesteśmy powyżej tej średniej długoletniej. Wtedy trzy przecinek czterdzieści osiem, teraz cztery i pół. Zobaczymy, co będzie dalej. Zapowiedzi są takie, że te stopy procentowe raczej będą dalej spadały.